Nazywam się Łukasz Smolarski i zapraszam do Słuchaj, tak to działa. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj moim gościem Lech Kaniuk, anioł biznesu, ekspert do spraw innowacji, budowania firm, e, współautor takich firm jak Delivery Hero, iTaxi czy Sunroof. E, witaj Lech, bardzo się cieszę, że możemy się spotkać.
Cześć Łukasz, dzięki za zaproszenie.
E, Lech, wiem, że na co dzień dużo podróżujesz, pracujesz w wielu miejsc na świecie, między innymi teraz łączysz się zdalnie z dwóch części, z drugiego końca Europy i chciałem zapytać się, jak w ogóle technologia pozwala ci rozwinąć twój biznes? Wiem, że używasz bardzo fajnego telefonu Galaxy Fold, który ułatwia całą organizację, ale jak w ogóle dzisiaj ta technologia pozwala, pozwoliła rozwinąć ci biznes?
No, jeśli chodzi o w ogóle o Galaxy Fold i, i, i podróżowaniu, to mogę powiedzieć, że w samolocie jest bardzo wygodnie, żeby mieć duży ekran, żeby coś oglądać podczas samolotu. Ale ogólnie jeśli chodzi o innowacje, no to, to, to jest podstawa dobrego biznesu moim zdaniem, dlatego że świat się cały czas zmienia. Jeśli my chcemy potrafić konkurować na, na rynku i z innymi firmami, które już są, no to my musimy coś nowego wprowadzić na ten rynek i rozwiązując różne problemy albo robiąc coś jeszcze lepiej dzięki technologii, no to pozwala nam, żeby być lepsi od, od konkurencji albo w ogóle tworzyć coś nowego i to jest podstawa moim zdaniem do, do biznesu. Przynajmniej taka była w każdym swoim biznesu, który robiłem.
Mhm, no to właśnie o tym porozmawiamy. Chciałem zapytać o twój pierwszy produkt. Z tego co wiem, sprzedałeś go w wieku osiemnastu lat. Co trzeba zrobić, żeby z sukcesem sprzedać innowacje, będąc w tak młodym wieku?
<laughs> Tak, wtedy pracowałem w hucie i w jednym z elementów procesu zawsze jeden element, który tam był, on się psuł i, i ja się zastanawiałem, czemu oni nie załatwią ten, ten problem, bo uważałem, że to było niebezpieczne i ja się zapytałem, to, to, to za każdym razem jak to robimy, to zawsze się to psuje i czemu nie możecie to w jakiś sposób naprawić albo zrobić jakoś inaczej. I odpowiedź, którą ja dostałem wtedy, to było, no ale tak zawsze było. I ja się tak zdziwiłem taką akceptacją to, że tak zawsze było, że postanowiłem, że ja tak nie zaakceptuję, że tak nawet jeśli tak zawsze było, to tak nie musi zawsze być. I po prostu wziąłem to w własne ręce i zacząłem działać. Zacząłem się zastanawiać to, jak mogę poprawić, co ja mogę zrobić, żeby akurat w tym procesie ten element nie psuł się i, i, i nie powodował jakiegoś tam niebezpieczeństwa. No i wymyśliłem rozwiązanie i zaprezentowałem to dla, dla, tutaj dla huty.
I ta huta ode mnie odkupiła tą innowację. To było skomercjalizowanie pierwszej, pierwszej innowacji, która mnie bardzo tak napędziła taką dużą chęcią. To nie była duża transakcja, to nie były duże pieniądze, ale sam fakt, że widziałem, że coś nie działa, nie zaakceptowałem, że tak musi zawsze być i pomyślałem o różnych rozwiązaniach i, i później byłem za to wynagrodzony, no to to chyba tak napędziło po prostu mnie na, na to, żeby zawsze szukać rozwiązań albo nie akceptować jak jest i tworzyć po prostu lepsze otoczenie wokół siebie.
Mhm. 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 Ale wielu z nas teraz jest bardzo ciekawych, czym było to rozwiązanie, jakbyś mógł powiedzieć w skrócie, na czym polegała ta innowacja.
<laughs> Tak, to trzeba by było być w tym procesie, to, to, to dość trudno, żeby opisać, ale to był w jednym procesie, który się nazywał gazowanie, wąż plastikowy, on zawsze się, czy gumowy, on zawsze się ocierał o podłogę, o różne, różne elementy, które były bardzo szorstkie w tym środowisku, gdzie był używany. Ja stworzyłem coś, co powodowało, że ten wąż dalej mógł być elastyczny, ale był chroniony od otoczenia i to pozwoliło na tym, żeby ten wąż działał i nie psuł się za każdym razem, jak się go używało, tylko i to używało go się codziennie, praktycznie, praktycznie codziennie przez cały rok. I po zaaplikowaniu mojego rozwiązania nie musieli go reparować przez ponad rok, więc naprawdę działał.
Mhm.
Ale to było bardzo specyfi- specjalistyczne zastosowanie tylko i wyłącznie w tej hucie.
Mhm. Nie no, brzmi bardzo ciekawie, osiemnastolatek, który naprawdę zrewolucjonizował firmę i trochę, jak trochę słyszę, niezbyt innowacyjny obszar, tak? Ale chciałem cię zapytać właśnie, gdzie twoim zdaniem warto szukać pomysłów, na które jeszcze nikt nie wpadł? Jak powiedział właśnie sławny Ingvar Kamprad, wciąż wiele rzeczy jest do odkrycia, więc jakbyś tutaj mógł powiedzieć, gdzie możemy szukać takich pomysłów?
Uważam, że wszystkie pomysły, które chcemy rozwiązywać i, i tak, to nie powinniśmy szukać gdzieś daleko, powinniśmy szukać je wokół siebie. Dlatego, że żeby stworzyć coś innowacyjnego, żeby stworzyć coś, co jest wartościowe, to moim zdaniem najlepiej jest zacząć od siebie i swojego otoczenia, dlatego że tutaj widzimy, co nie działa, co możemy poprawić i tylko jeśli mamy pomysł na poprawę tego, tego czegoś albo rozwiązanie na problem, który, który mamy, czy spotykamy, czy widzimy wokół siebie, jesteśmy w stanie, żeby lepiej też ocenić, czy faktycznie on jest wartościowy, czy faktycznie ktoś chciałby zapłacić za, za rozwiązanie tego problemu, bo tylko wtedy, kiedy ktoś faktycznie chce wyciągnąć portfel i dać pieniądze za to rozwiązanie, to mamy faktycznie innowację, która ma rację bytu na rynku. Ja bym nie szukał gdzieś daleko i próbował szukać tej dużej innowacji, która może zawojuje cały świat, bo jeśli szukamy zbyt daleko, to nie znamy realia, nie znamy, czy faktycznie to jest problem, trudno nam jest to ocenić. Więc ja bym nie szukał daleko od siebie, tylko właśnie zaczął od siebie, swojego otoczenia.
Mhm. Mhm. No to nie szukajmy daleko, właśnie używasz Galaxy Fold, który dla mnie jest mega innowacją, że ekran, który wiesz, możesz rozłożyć, on się nie łamie. Dawniej no to coś niewyobrażalnego, jakby z, w ogóle z innego świata, więc chciałem zapytać też twoje wrażenia z używania na co dzień tego telefonu.
No, wrażenia są bardzo, bardzo fajne. Moim zdaniem to jest... To niedawno temu był science fiction, że w ogóle ekran dało, daje się go e, łamać i składać. To, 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 to jest bardzo, bardzo fajne, bo czasami e, chce się mieć mniejszy, zgrabniejszy e, ekran, a czasami przy, nie wiem, dużych plikach, czy jak się chce oglądać jakieś wideo, no to jest dużo fajniej, żeby właśnie móc otworzyć ten, ten, ten ekran i to jest na pewno coś bardzo innowacyjnego. I myślę, że ta technologia w ogóle, która jest zaaplikowana akurat w telefonie, spodziewam się, że będziemy widzieć kolejne nowe, różne rozwiązania w innych obszarach, które też to na pewno urodzi, więc no, jest to naprawdę bardzo fajne rozwiązanie.
Mhm. Mhm. A masz też biznesy w wielu obszarach, właśnie jeden poruszyliśmy, ale w ogóle chciałem cię zapytać, jakie trendy technologiczne będą królowały według ciebie właśnie w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku?
I nie robiłem badań, o, o które trendy y, będą największe, ale jestem z firmą Sunroof w, mimo wszystko w jednym z dużych takich gigatrendów, które się dzieją w tej chwili. I to jest połączenie bardzo dużo różnych rzeczy, bo jedna rzecz to jest oczywiście zmiany klimatu i bardzo dużo różnych technologii, które muszą być wdrożone, żeby działać, przeciwko działać tej, tej zmianom, żeby, żeby tutaj mieć te zmiany klimatu pod, pod kontrolą. Ja akurat jestem z Sunroof w rozwiązaniu energetycznym i my chcemy zbudować na bazie każdych naszych dachów, połączyć to z ładowarkami do samochodów elektrycznych, baterii, same samochody elektryczne w jedną całą taką, taki ekosystem, gdzie można zarządzać tym prądem, czyli jak on jest produkowany przez dach, ale dom nie potrzebuje, to go magazynujemy w samochodzie albo w baterii, a jak później dom potrzebuje, a jest na przykład noc i nie produkujemy prąd z dachu, no to wtedy samochód czy baterie mogą oddawać tą, to, ten prąd. Albo nadwyżki można też bilansować, odsyłać do sąsiada w cudzysłowie, więc systemy do zarządzania tą, tą energią będą bardzo ważne. I tutaj na pewno jest bardzo dużo innowacji, dużo rzeczy, które będzie się działo, dlatego że nacisk i, i no, musimy odejść od energii z węgla, czy energii, które zanieczyszczają nasze środowisko, do energii, które są bardziej czyste. Ale jak weźmiemy wiatr albo ze słońca energia, no to one nie są produkowane zawsze, nie są produkowane w stały sposób. Nie jesteśmy w stanie, żeby kontrolować, jak one są produkowane, bo nie wiem, inaczej wieje, są chmury. I tutaj systemy do zarządzania tej energii i zarządzania też produkcją rozproszoną będzie, będzie dużym wyzwaniem, ale, ale to jest obszar, który będzie się bardzo szybko i bardzo dużo rozwijał i tu na pewno będziemy chcieli niejedną innowację wdrożyć na rynek.
Mhm. No ja znam twoje dachy, są przepiękne, w ogóle nie tylko estetyka, ale też właśnie dbanie o energię, o przyszłość, więc tutaj się z tą zgadzam. Pomówiliśmy o tej energii, ale chciałem cię zapytać, czy są jeszcze jakieś inne obszary, na które warto jakiegoś w ogóle szukać w tym obszarze pola do tworzenia nowych biznesów? Czy jest coś takiego jeszcze poza tą energią, w której naprawdę robisz dużo?
No, jestem skupiony na tym, więc dla mnie dzisiaj to raczej tutaj widzę, ale w bankowości na pewno jest dużo. Jeśli patrzymy w systemach autonomicznych, myślę, że w ogóle w, w transporcie będzie się bardzo dużo działo, bo w, w transporcie są jedna rzecz to, jedna rzecz to jest to, że w ogóle pojazdy elektryczne się bardzo rozwijają i to nie tylko samochody elektryczne, ale samoloty i, i, i tak naprawdę wszystkie inne pojazdy. Ale to też przynosi ze sobą inne wyzwania, nowe wyzwania, które też trzeba rozwiązywać. Ale też jeśli weźmiemy autonomiczne pojazdy, bo to też jest coś, co się bardzo szybko rozwija, które może być zastosowaniem do bardziej bezpiecznej jazdy, albo może takiej jazdy, gdzie nie potrzebujemy w ogóle mieć prawo jazdy. Więc ja, ja myślę, że tutaj no to są obszary na, na, na co dzień, które gdzieś tam obserwuję i widzę, więc e, wydaje mi się, że to. No i plus oczywiście sztuczna inteligencja. Myślę, że też jeśli chodzi tak szeroko mówiąc o, o sztucznej inteligencji, to wydaje mi się, że to jest też obszar, który się cały czas bardzo szybko rozwija i będzie się jeszcze szybciej rozwijał, bo on się też staje bardziej dostępny, moim zdaniem. Coraz więcej osób potrafi to używać, coraz więcej e, urządzeń, komputerów mamy, żeby też wdrażać te, te, te innowacje, więc moim zdaniem to, to też jest na pewno ciekawy obszar, który będzie się bardzo rozwijał.
Mhm.
Co do sztucznej inteligencji, no to, no to też tutaj są różne zdania, prawda, czy się bać, czy nie, to już zobaczymy.
No, jak...
<laughs>
Nie no, jak cię słucham, to aż chciałoby się siąść i tworzyć. Rzeczywiście świat zmienia się na naszych oczach i to dynamicznie. Super, że poruszyłeś tyle obszarów, ale jakbyś miał wskazać taką innowację, która, może jedna innowacja, która dzisiaj nie jest jeszcze możliwa do wdrożenia ze względu na różnego rodzaju ograniczenia. Czy jest coś takiego i co by to było?
Znaczy, tutaj jest na pewno bardzo wiele różnych elementów. Jeśli chodzi o zarządzanie na przykład energią, no to tu jest komunikacja pomiędzy wieloma różnymi urządzeniami, żeby to, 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 to się szybciej rozwinęło, no to też potrzebujemy lepszą technologię tak naprawdę w każdym z tych elementów i jak produkujemy ten prąd, jak go magazynujemy, ale też całą technologię do zarządzania tą energią. I moim zdaniem wyzwaniem też dużym będzie ilość przesyłu danych, więc moim zdaniem to też na pewno będzie obszar, gdzie ilość danych, które będą musiała, musiały być przetwarzane i wysyłane, będzie też cały czas się, się zwiększała. Zresztą to widać po, po naszych telefonach, prawda, że, że dochodzimy do tego, że telefon zaczyna mieć prawie terabajt pamięci, a widać też, jak szybko można go zapełnić, więc, <laughs> więc to, tutaj też myślę, że przesył danych, jeśli weźmiemy pod, pod kątem tego, że i samochód będzie się z nami komunikował, ale też nasza bateria, no ogólnie wszystkie elementy ze sobą się komunikują, no to, to, to myślę, że tutaj przetwarzanie danych i przesył tych danych też będzie na pewno obszar, który cały czas będzie po-, potrzebował nadążać nad naszymi potrzebami.
Mhm. Ale też mówiąc o zmianie, to też mówi się o kompetencjach przyszłości. I według, co według ciebie, na co powinniśmy postawić, aby też mieć większe szanse na powodzenie w biznesie, w ogóle w naszych przedsięwzięciach, które robimy?
Na pewno jedna rzecz, która wydaje się bardzo przydatna, to jest umiejętność programowania, albo może bardziej szeroko powiedziałbym języki, czyli język też programowania, ale też języki do komunikacji ze, z, z ludźmi. Więc to, to na pewno myślę, że nawet jeśli nie jesteśmy najlepszym programistą, to rozumienie, jak tworzyć programy, jak rozmawiać z programistami, ale też logika tworzenia programów też się przydaje do, w innych obszarach. Więc myślę, że jeśli ktoś nie wie jeszcze, jest na wczesnym etapie wyboru jakichś kompetencji i rozwoju, no to myślę, że programowanie na pewno będzie przydatne i tak jak to się mówi, że software, czyli programy zjadają świat.
Mhm. A jeszcze idąc właśnie głębiej w programowanie, to masz jeszcze jakieś specjalizacje, bo trochę powiedzieliśmy, sztuczna inteligencja, są duże bazy danych. Czy ty masz jakieś doświadczenie jeszcze tutaj idąc w, w, w obszarze programowania?
Akurat w programowaniu to mam zbyt mało doświadczeń, bo nie jestem programistą sam, ale to jest na pewno obszar, który próbuję gdzieś zagłębiać, więc zaczynam czytać i się zagłębiać w, w tematyce, bo, bo widać ogólnie, jak się tworzy.
Mhm. Mhm.
Każdy biznes dotyka programowanie w, w ten czy w inny sposób, więc, No więc to jest, to jest umiejętność, którą chcę rozwinąć, ale jeszcze, jeszcze nie jestem wystarczająco dobry.
Mhm. Ja myślę, że jak się zabierzesz, to tak wszystko będzie duży sukces, ale też wracając do innowacji, powiedz mi, mamy jakiś problem, wyzwanie i od czego w ogóle można zacząć tworzyć innowacje? Jak do tego podejść? Jakbyśmy może na jakimś przykładzie mogli przybliżyć temat.
Ogólnie myślenie wokół tworzenia innowacji to powinniśmy najpierw spróbować znaleźć tą, w cudzysłowie, chorobę i, i zobaczyć, jak ją możemy leczyć, bo my nie możemy zacząć od pomysłu, czy nie możemy zacząć od lekarstwa i zobaczyć i sprawdzać dopiero wtedy, co to leczy. Bo czasami ludzie bardzo się rzucają szybko na jakieś rozwiązanie i bardzo się trzymają kurczowo swojego pomysłu na coś, a nie słuchają tak naprawdę, jakie są zapotrzebowania. Więc jak, jak zobaczę i tak prześledzę każdą swoją jakby przygodę, która była związana z jakąś innowacją i jak się też poczyta o, o tak naprawdę każdy biznes i, i biografię różnych przedsiębiorców, to nikt nie wymyślił coś od razu, który było strzał w dziesiątkę. I, to, to, i, i świat cały czas się też zmienia, więc my, my musimy znaleźć jakieś rozwiązanie czy jakiś problem i zacząć próbować rozwiązywać. Jak my próbujemy rozwiązywać jakiś problem, no to widzimy, czy to rozwiązujemy w skuteczny, w dobry sposób. I teraz z czasem, jak my próbujemy to rozwiązanie, to widzimy, czy to skutecznie to rozwiązuje, ale też jakie inne problemy są przy tym nowym rozwiązaniu, bo czasami innowacja też tworzy kolejne jakieś inne wyzwania czy, czy problemy. I w sposób iteracyjny dochodzimy do tego, jak coraz lepiej tworzyć nasz produkt. Ale z czasem też mamy nowe technologie i te nowe technologie też nam pozwalają na to, żeby stary problem rozwiązać dużo lepiej. To ja myślę, że najlepszym takim przykładem, no to weźmy telefony Samsunga. No to jak zobaczymy pierwszy telefon Samsunga, a jakie telefony mamy dzisiaj, no to to jest, no to, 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 to nie da się porównać, prawda? I to cały czas jest tak, że my pchamy tą technologię do przodu, mamy nowe rzeczy, które chcemy rozwiązywać i nowe technologie nam pozwalają na to, żeby faktycznie to rozwiązać. No kto by pomyślał o tym, żeby mieć ekran, który można złożyć na pół?
Tak, a dla mnie, tak jak powiedziałeś, trochę tak jak z filmu, ale już nie mówiąc, ile dzisiaj telefony mają funkcje, są aparatem, mamy multitasking i tak dalej, więc to jest naprawdę, życie dzisiaj zmieniło się diametralnie dzięki telefonom, ale co dla ciebie jest taką największą innowacją dzisiejszych czasów?
Oj, tych innowacji jest bardzo dużo i one nas dotykają w różne, różne sposoby, ale dam przykład innowacji dotyczące pojazdów autonomicznych albo systemów do rozpoznawania otoczenia wokół samochodu. To są systemy, które się robią coraz bardziej zaawansowane, one coraz lepiej rozumieją nasze otoczenie i tam jest bardzo dużo innowacji, które się cały czas dzieje. I tam nie tylko chodzi o to, żeby samochód potrafił od punktu A do B, niezależnie od gdzie są te punkty i jak daleko one są od siebie, móc nas przewieźć bez kierowcy, bez ingerencji, ale te systemy też w różnych samochodach dzisiaj już zaczynają rozumieć, co jest w tym otoczeniu i potrafią też działać prewencyjnie, żeby nas nie dotknęła zbyt duża szkoda czy wypadek. Jeden przykład jest taki, że w niektórych modelach samochodowych to jak samochód rozpoznaje, że nadjeżdża samochód z boku i będzie kolizja, to samochód potrafi podnieść się troszkę z jednej strony, żeby to uderzenie było jakby łapane bardziej w płytę podłogową samochodu, która wytrzyma dużo więcej, niż żeby to uderzenie było bezpośrednio w drzwi. Albo na przykład domykanie naszych okien i tak dalej. Mamy też wiele samochodów, które mają takie systemy, gdzie nam pasy zaciskają, żeby docisnąć do, do, do fotela. I to jest bardzo, bardzo ciekawe, że nasze pojazdy zaczynają być bardzo mądre. To nie są tylko dla nas tutaj powerbanki na, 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 na kółkach, jeśli chodzi o samochody elektryczne, ale ogólnie właśnie samochody, które rozumieją otoczenie i potrafią reagować. To moim zdaniem jest bardzo ciekawy obszar, który się bardzo będzie rozwijał w najbliższym czasie.
Mhm, bardzo Ci dziękuję. W ogóle poruszyliśmy bardzo ważny temat bezpieczeństwa. Mamy też właśnie telefony, które też potrafią ratować życie, wiele funkcji, już nie mówiąc, że oszczędzamy dzisiaj czas. W ogóle bardzo dziękuję Ci za podzielenie się tą wiedzą o innowacjach. W ogóle bardzo życzę Ci dalszych sukcesów, żebyś zmieniał świat, żeby te Twoje dachy, ta energia i to wszystko, co robisz, dalej rosło i żebyśmy coraz więcej słyszeli dobrej wiedzy od Ciebie. Także bardzo Ci dziękuję za tę rozmowę i do zobaczenia.
Dziękuję za zaproszenie.
To już wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że podobało się Wam tak samo jak i mnie. Dzisiaj oprócz Lecha bohaterem był także Samsung Galaxy Z Fold cztery, jeden z najnowocześniejszych smartfonów na świecie, który jest idealny do multitaskingu. Więcej informacji znajdziecie w opisie poniżej. A ja zapraszam Was do kolejnych odcinków Słuchaj, tak to działa. Dzięki, cześć!